To Łukasz ci pokaże fajnego spota. Dawaj mapę i na Bridgewatch na pustynię.
Mapa Bridgewatch. No ty jakimi zagadkami mówisz? Kolor.
Pustynia.
Okej.
O, no.
I nad Flat River masz siódemkę czerwone. Prosto w żółtej strefie.
Okay.
A na żółtej strefie jest, wiesz, full bezpieczny.
Bo byliście, jak rozumiem, na solo.
Solo. Da Jonas Premium jeszcze, nie? Też.
Właśnie, to były te sprawy z premią.
I tam był legendarny typu dawaj, odpalajcie się.
I czy bierzecie narzędzia ze sobą do zbierania?
Nie.
Ja tylko siekierę.
Jak się topór nazywa? O, jest. Topór. <laughs> Dobra, to było bardzo <laughs> podchwytliwe.
<laughs> Słyszę właśnie.
No.
Bo ty jesteś jasno-niebieską, ja jestem ciemno-niebieską, bo też jest czerwoną. Mamy różne kolorki.
Śmieszne. Kiedyś to wszyscy mieli te same kropki i było wiadomo kto. W sumie nie było wiadomo. Z motylkami nawet jest, no.
Tu obok jest
<laughs> Loch solowy. Trzy osoby bez premium na solowy loch na piątce, ale będzie drop.
Tu się skille używa. A.
zbroja tanka i dalej mi dużo zadaje. Coś jest nie halo.
Dobra, super trop otwieram. pięć tysięcy. O kurde, kto dostał dwadzieścia?
dwadzieścia?
Ja mam dwadzieścia.
Kto dostał?
Jakieś rękawice.
Czego premia plus trzysta?
Czemu wiewiórkę zabiłeś?
Zapominam, że prawem się chodzi.
O, prawym się chodzi. <laughs>
W ogóle nowy przycisk jest, Mateusz. Patrz na dół. R możesz kliknąć i się tepasz do miasta.
Za kasę.
A dużo?
Nakieruj sobie, to zależy od ekwipunku.
Czy...
Tylko cztery tysiące?
Zależy, ile masz zapchany ekwipunek.
Od ekwipunku zależy.
No to przecież to tanizna.
Więcej srebra.
Yy, żeby nie było, jak przyjdzie do nas jakieś czerwone, to od razu się na niego rzucamy.
No oczywiście.
Ale to na dole widać, czy wbije, czy nie wbije czerwony.
No tak, ale jak wbije nie czerwony, w sensie też żółty, to też go bije.
Ja na to liczę w sumie, bo nagrywam po to, nie?
Tam. Ale nie, tak, taką ekipą to no, na czarnych to bez problemu.
Czy nie?
A może.
Nie, to już będzie końcówka. I co, wracamy? Nie, no nie było chyba aż tak.
A no jak nie da się iść do przodu, no to chyba wracamy. Czy o co pytasz?
A nie. No, zależy od dropu.
Czy, czy do miasta?
Nie wiem, w jaki sens wracać do miasta.
Nie, no teraz.
Poniżej stu tysięcy to szkoda jelenia męczyć.
Dawaj manę.
trzysta
Dobrze. Zupa dla mnie.
Dobra.
trzy tysiące. Mm.
sto dwadzieścia pięć jest pro- procent.
siedem.
Nie ma trzystu.
No.
O, dostałem jakiś hełm.
Właśnie, a wcześniej mieliśmy trzysta za region, nie?
A, bo był ten z motylkami.
Kiedyś z Adasiem zrobiliśmy tak, że były dwa dungeony koło kupy. On wlazł do takiego z motelkami, a ja bez.
No. A, tam przy skrzynce ktoś spadł.
A, to dlatego mi dłużej zajęło. Myślałem, że słabszy jestem.
Nie, nie, nie.
<laughs> A to po prostu lepszy był ten dungeon.
Siódemka była łatwiejsza niż, niż ten z motelkami tu.
No. Ta.
A, bo się zastanawialiśmy, tak? Ty ze zbroją i tak dalej.
Tak, tak.
Ty, myślałem, że to T P K bije, bo było ich czterech, a teraz jeden się stał. <laughs> Trzy trupy się pojawiły. O, już koniec, zero.
A nie, co mogli po prostu sobie wejść teleportem, nie zginąć.
Jak czaszka jest na mapie, to tak rzadko, ale
Nie, no. Jak się pojawiły trzy
Aha.
może skilla użył, daję czaszkę na mapę i spierdalam, czy co?
czaszki. No, to już jak się pojawiły trzy czaszki, patrzę, że liczba o trzy się zmniejszyła. <laughs>
Marian, spierdalaj.
A.
Mówię, że się nie kręci.
No. No ale no, chciałem, że tak nagle. Otwieraj ktoś.
O, ja jeszcze nie otwierałem.
Otwieraj. dwadzieścia osiem w sumie, ale jest słabo.
Ty. No.
dwadzieścia dwa.
Rzucaj manę, ja kopnę. Jep.
Sześć tysięcy.
Widziałeś taki drop?
Kto znowu
pięćdziesiąt?
czterdzieści, czterdzieści tysięcy siódemka.
czterdzieści?
Hej.
Siedem. <laughs> Skam to jest, no.
Weź go wyjeb z drużyny przy następnej skrzynce.
Ty, P K włączamy, go zabijamy. Bierzemy lód.
Może nie dawaj tego pola many, bo to nam psuje drop. O, książka dla mnie.
A moje...
No i elegancko.
Dwa tysiące.
Dobra, daj to pole many następnym <laughs> razem.
dwieście.
Dwa, no ja też dwieście.
<laughs>
Tam było jakieś tam. A co ciekawe, patrzcie, mijamy kuchnię, a zupy w kuchni nie ma. A nie, dobra, jest, sorry. Jednak to jest zgodne z tym, z rzeczywistością.
O, to nie mój ogień. No, wiesz, tu z jakichś milionów się nie spodziewaj. No. Na trzy osoby na solo danki bez problemu.
Milion to wejdzie jak, <clears throat> jak jakieś party nam wejdzie do tego.
A jakbyśmy wzięli różne frakcje, jakby Madasia farmił, to bym dostawał punkty?
Tylko to teraz jest top. <laughs>
<laughs>
Nie.
W sensie, czy suma...
Podzielę się połową z tego, co dostanę.
W sensie na zmianę jakbyście się ubijali. Czy, czy wychodzi na plus, czy na minus?
<laughs> A to, to zmianę po co, po co pilnować? Lepiej jeden jak się... Ty, złoto!
Nie. No ale jajca.
No i teraz same siódemki polecam. <clears throat> Kto otwiera?
Dopiero.
trzydzieści tysięcy, to jest taka.
sto ka w sumie.
Ty mapa piątka, można przerobić.
czternastu jest tych pekerów.
Aha.
Spierdalam.
To może chowamy się tutaj do tego drugiego dungeonu.
No, tak, no.
To jest solo dunk. <laughs> Ale jesteśmy w trzech. Tak tylko przypominam.
O, o.
Ho, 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 co?
No, Mateusza zapali. Chwilę.
No, no ale tylko konia mi ubili. Aha, bo ty tam wszedłeś tutaj.
No tak. No, szedłem go palnąłem raz, no. <laughs> I jedziesz, za trzy minuty stanę.
Ty tylko... A nie, on jest osiem trzy, okej. <laughs>
Ale te czarne strefy to tak na poważnie, nie?
No, w sensie jak na pewno, szczur build i idziemy na piątki, szóstki.
W sensie idziemy.
No.
Jak coś, to ja zarobiłem dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Jak? Jak to policzyłeś?
No zapisałem sobie stan konta i ekwipunku przed wyjściem i po. Zawsze tak robię. A, i możemy zrobić chwilę przerwy, ja bym sobie pizzę odgrzał. I zjadł.
Może. Drugi odcinek będzie. No,
To, to koniec pierwszego odcinka pierwszego sezonu.
Było nagrywane?
Następ, następny odcinek wkrótce. Okej, to witamy w drugim odcinku pierwszego sezonu gry w Albiona. A nie wiem, gdzie jesteście w ogóle. Co?
No, czekamy.
Gdzie?
Czekamy po prostu. No w tym samym mieście, co ty. Gdzie jest po prostu portal?
Dobra, to teraz, w którą stronę chcesz iść?
No to na mapie.
White Moor Shore.
W sensie nie, lepiej może w prawo, w pól. I od tego pula górnej drogę w górę pójść.
A wy chcesz iść, chcesz iść na szóstkę, tak?
Okej.
Ta, na szóstkę, na hills.
Bo nie wiem, czy mamy na niego czekać, bo teraz my będziemy czekać.
No idźcie, ja sobie dojdę. O, mam już niewidzialność.
No, tylko że... No idźcie.
Bo ty, to jest z motylkami to ten... Y, motylkami grupowy. Damy radę? Piątka.
To próbujemy?
A, spróbuję. A, spróbujemy. No, bo to ciężko chyba. A, wychodzimy. Zmienić na damage.
Ty, która jest czwórka? Właź, bo cię walnie.
<laughs>
To już otwieraj. Daj mu lucky money.
Dawaj manę.
Dobra, masz. Ty, piętnaście tysięcy.
pięćdziesiąt.
Dobra.
U góry z lewej coś było. Ktoś.
A, nieżywy. Umarnięty ktoś. Ale a możliwe, że mobek go zabił. No tak.
A to go dobić trzeba, dziada.
Właśnie, może trzeba go dobić.
Nie, szedł w moją stronę, więc ja nie chyba...
Pusto.
Pusto.
Nie. No, po P V P tutaj mamy. Ja spowalniam, Łukasz ogłusza. Mateusz, ty coś masz? Jakiś...
On, on, on będzie
Wampir.
Bijesz po prostu.
bił.
Ja mam sobie różkę, bo te co na ziemi leczenie to jest beznadziejnie na P V P, <laughs> bo przeciwnik se pójdzie z tego. Po prostu.
To goście zbijemy?
No, gdzie ma ekwipunek?
Czwórki.
Dawać.
<laughs>
Dogonimy go.
No.
Ale może nam świecić drogę, nie? <laughs> O, jest Dungeon jest z prawej.
A, to jest... O.
Dwa, jeden. Kurde, nie zdążyłem.
Tam Dungeon jest na dole z prawej.
A to on się po to zatrzymał? O, to nic nie ma. No chyba, że grasz druidem, no ale...
No, ale to jest inny staw.
Ale... No i...
Adaś mówi, że tri druid to meta teraz.
No ten, patrzyłem, że met na solo dungi druid najlepszy podobno teraz zbufowali go, damage mu.
Słaby ten drop. Najlepszy to chyba był na piątce ty z butelkami.
<laughs>
Chyba tak.
Możemy na siódemkę skoczyć, jak chcecie.
Że
Może będzie lepszy drop. O, tysiąc.
Tysiąc. Te, czterdzieści tysięcy? Kto to coś, coś tam?
czterdzieści siedem dostałem różdżkę jakąś.
Ej, ja teraz otwieram, wy otwieraliście i gówno było i się nie znacie.
Jak gówno. Staw za czterdzieści tysięcy.
Patrz, patrz, patrz na to. Patrz, patrz, patrz. <laughs>
<laughs> No, pięknie.
No to już otwierasz następny. <laughs>
Skrzynka mi się zbugowała. Chyba się nie domyka od tego dropu.
Kto to otwiera?
Mateusz, jak pytasz jeszcze?
Ty, kto dostał coś?
I ja siekierę.
Ja nie.
<laughs> Ja pytać kto i dlaczego Mateusz, no.
Bo mogę wziąć build na moby, a mogę build wziąć na bossy.
Bierz tą zupę, Mateusz.
Druid za mocny, nie dostanie. Druid wpadł do kociołka, jak był mały.
Ja bym... <laughs> Ale jakbym dostał damage, to panie, to bym sam zrobił do końca.
<laughs>
To idź otwieraj już, bo zaraz to dobijemy.
No. Spokojnie, heala rzucę. Manę. Można otwierać. Patrz. <laughs> Czemu Mateusz znowu dostał, no?
Co?
Mateusz, otwieraj, żeby coś ci dropnęło. <laughs> Przynajmniej tobie.
Dawaj to.
Ty, mam czwórki buty, niesamowite.
Szóstkę zbroję ja mam.
<laughs> Nie. A bo many nie rzuciłeś na siebie. No można powoli wracać, tylko...
O, jest, są motylki. O kurde, z motylkami. Ale będzie drop. Mateusz, odsuwaj się od skrzynek, żebyś nie dostał nic.
<laughs> Tak, co chcesz, żeby Łukasz to otwierał?
No nie, to niech Mateusz może otwiera wszystkie.
<laughs> No to otwieraj, ale drop dla nas.
<laughs>
A trochę graczy jest.
No wiecie, już dwieście tysięcy mam.
No, jest sto tysięcy, no.
A ja dwadzieścia tysięcy.
piętnaście.
No przerwę można zrobić.
Ale szybko się kanałuje, w sensie... Chodzi o to, że jak ktoś cię ściga, nie zdążysz, ale jak je nie ścigasz, to w sumie bez problemu.
I czekaj, ale do czego ma to działać? Przecież to wystarczy pójść, dropić i, uży-, i użyć. Yy, sto sześćdziesiąt dwa na czysto wyszło.
Tu, tu mam leczenie zwykłe, no.
Gotowe. Do boju. Ale damage'ów nie mamy zbyt mocnych, widzę. Tych nowych w sensie. Jakoś tak, jak Mateusz nie strzela, to to H P nie schodzi jakoś.
No tak zostawiam czasami niedobitki, bo szkoda mi skilla, to widzę, że, że chyba Adam musi tym, <laughs> tym dobijać druidem.
Co mam pójść build z tego?
No bo jak to wygląda z punktu widzenia healera?
No, ciebie nie muszę leczyć, to jest jedno sami.
No ale czy ty dużo tu ich leczysz? Czy, bo to wygląda okej, ale nie wiem, czy dlatego, że, że ich ratujesz, czy, czy po prostu
Nie, Łukasz, Łukasz dużo tankuje. Głównie Łukasza leczę. Ich to...
komu to robią? Randomom, czy?
To to jesień, to nie ma co kampić. <laughs> Gdzie osiemset golda nawet. Trzy silvera. No. Tak muszę sobie strój wziąć. Słabszy.
Dobra, lecimy. Tylko włącz jakieś równe te rozdysponowanie hajsu.
No to chcesz party, to se zrób, no.
To se zrób.
Nie, może zadziała, ty.
Ale dopóki tropi, to chyba dobrze jest, no. To chyba to już patrz mapę. To będzie ta trasa. Na początku leci w dół i w górę na, na, na to.
No.
I na to zadupie, które jest w środku niczego, przejazdem nigdzie, wiesz, to jest... W ogóle śmieszne to, że niby daleko lecimy, ale to wszystko będzie mieć po skosa, nie przez całą mapę.
Niewidzialność weź.
A, za późno. Ja zbyt hardkorowy jestem. Zobaczę, czy tu coś jest, ale pusto, tylko szkielety leżą.
No tyk. To ci, co nie, niewidzialności nie wzięli, leżą.
O!
E, nikogo nie ma.
No tym dalej to będzie mniej ludzi, prawda?
O, są, o kurde.
Cofamy, czy nie?
<laughs> Co? Uciekaj.
Co cofacie? O kurwa.
No. Rip pieniążki.
Przeżyłeś? Przeżyjesz?
Ja umarłem.
Ja przeszedłem przez to, przez ten.
On już...
W sensie idziemy na te dungi siódemkowe?
No tak, chyba że jadać nie chcę.
Co? No kupuję itemy. No. Trzeba odrobić się, no co ty?
No ale czy tą mapę dalej co tego, czy planujemy inną trasę?
No ja pewnie wrócę i za Dasiem przyjdziemy drugą stroną.
No. Przez fen trzeba przejść tam, to jest druga strona. Tam Łukasz ci idzie droga.
A ja zaraz będę na tej mapie obok. Jak, jak nikt mnie nie złapie.
Czekaj na ciebie, żebyś przynajmniej ty przebiegł, jak ja umrę.
<laughs>
No, to dawaj.
A, tuż tu jest. No, trup. A, nie biorę. No, środkiem, no.
Yy. Dobra, środkiem.
<laughs> Co, że pójść nie tak.
Najczęściej pod portalem i tak będę kampić.
Kurde.
O, to drzewo jakieś to lepsze.
To jest sześć cztery. O kurde, to...
Ty.
<laughs>
Odrzuciło mnie, jak chciałem kopać.
Od frontu, no. Ja dostaję stuna, a te damage, ok?
Dobra. Jakie zdziwienie. Chodź, bo... O, tu kampio, kampio, kampio.
No.
Wbijamy? Nie, bo się przygotowali.
<laughs> No kurde. Dawaj, trzy, trzy, tu jest siódemka niby. Możemy znaleźć jakiegoś z Mateusza.
Gonią nas chyba.
Ja już jestem na miejscu.
Nie, gdzie nas? No, to, to przebieg tylko. O, tu jest typa.
O, bijemy?
O kurde. Ty uciekłem.
Ja idę z tobą. O, to następny. Ale nas jest dwóch, no to...
Ale tam też jest, no, jeden chyba kolega z tyłu. Dawaj naokoło. Forta. <laughs>
Co, próbujemy, nie?
No, tu przy brzegu to wiesz, nie traf, w skałę trafił. Za hitboxem się schowamy.
I na paje, na pełnej.
O. <laughs> I git, poszli tam.
Pewnie poszli na tego typa, no bo tam widać było, gonili kogoś.
Na zbieracz.
Ten gość chyba myśli, że go gonimy, nie?
No to niech myśli. Ucieknie w portal, to Mateusz. <laughs>
<laughs>
Nie, w dół uciekł.
Dobra, idźmy. Jesteśmy. Teraz znajdźmy naszego kolegę. O, jest tu czerwona kropka. Nasza czerwona kropka.
No, i tam.
Idziemy co, w górę, nie? W rok mapy.
To...
Gdzieś daleko od...
Ale są może jakieś ten gotowe.
Ty, różowy, ten, Mateusz, chodź tu, pięć trzy jest. Możesz to kopać, nie? Witułkę.
Kurde. Ja bym mógł, jakbym miał sierp, ale...
Ale jedno jest tylko.
Ale sierpa nie mam, bo straciłem. <laughs> nie, nie kupiłem.
No jedno, ale pewnie warte trochę. No.
Ciekawi mnie, jak ty to zobaczyłeś, a ja nie.
O, ty gracz tu jest, dawać go.
Gdzie on jest?
No na górze z lewej.
A jakie I Q?
Już piątki.
Ty, zamarzło go.
Patrz. Ty, skilla mam nie tego. O nie. Ale smutek. Muszę czekać na... na... skok. Co, on wylogował się?
Niewidzialność użył. O ty, motelki, <laughs> lepsze motelki są niż typo, co?
Ty, jest tutaj gdzieś.
Bo go nie dogoni. To nie wiem, czy go dogoni.
A on poszedł do gildijnej. To, to jak to jego gildia, to, to już po, po robocie. Chodźmy do motorków.
Dobra, to chodźcie tu. <laughs> No.
Ty, ja mogę... Zapomniałem, że tego skilla mogę go unieruchomić przeciwnika. A, trudno.
Jak?
No po to tu jesteśmy, ćwiczymy.
W sensie no... Bo zapomniałem, że nowego skill. Myślę, nie będę rzucał wam leczenie, bo po co? <laughs> Już nie mam tego leczenia.
No ja też, gdyby nie skill, kurde, ale to głupota, bo walczyłem solo, to wymieniłem te skille.
To otwiera.
Ty.
Ty, masz manę i otwieraj. Ty, trzydzieści sześć tysięcy. Połowa ekwipunku.
Ty, worek warty dziesięć dostałem.
Ale też gościu był doświadczony, bo miał te buty do uciekania.
To, to trzeba być doświadczony, żeby mieć buty do uciekania?
Na czarnych strefach.
Na czarnych strefach?
Ale jakie są, jakie są do uciekania buty?
Ma... Yy, na trzydzieści sekund masz uciekanie. W sensie przez przez trzydzieści sekund powoli ci zwiększa speed, nie?
To mnie trzydzieści.
Ale jeżeli chodzi o dystans, to są buty o największym dystansie.
Ty, fajny ten kostur jednoręczny, no w sensie.
Walisz jak dwuręcznym, a masz jeszcze coś więcej.
Jeden w sensie, no.
A to końcowe, to do złota może być.
Złoto, tak.
Ale jajco, no. <laughs> To się rozciągaliśmy typa.
Duch? Ja chyba jeszcze nie gram.
<laughs>
Dobra, to co, bijemy, nie?
Ty, jeżeli będziemy musieli wracać do miasta za milion, jeszcze raz tu iść. Otwiera Łukasz.
Dobra, ci. No, ale Łukasz gówno.
Chcecie?
Ale Łukasz.
Nie ma, zimny typ.
<laughs>
Bo to ja już otwieram lepiej.
Bo ja otwieram. Bo Łukasz.
Ja otwierałem dwadzieścia ka było.
O, sto ka. Cały ekwipunek.
cztery pięćset wyszło w całej skrzyni.
Ja sto siedemdziesiąt.
Mam dwieście.
Ale...
Ale za co? A, są jakieś itemy.
Tarcza, kusza.
Ja mam wielki młot za sto sześćdziesiąt.
I co, od razu się tepamy do miasta? osiemdziesiąt ka samego worka.
Adam, ty ile dostałeś?
sto ka.
Mm.
Elegancko.
Można się cofać do miasta w sumie. To Erko?
Nie, no to jeszcze jeden by fajnie było znaleźć.
No ale co, mam sto szesnaście, znajdziemy, będę miał sto dwadzieścia, tak?
<laughs> No, patrzcie, pytajcie, jaka to ciężka droga była, to jeszcze raz wracać to to...
<laughs> No, no, jeszcze jeden można strzelić.
A do typu się schował. <laughs> Ale by było.
Otwiera?
No jak to? Ja nie, ja nie tykam. Ja już się...
Dawaj Łukasz się nadrobisz, w sensie może...
No, szmanę i otwieraj.
Patrz, patrz i płacz.
Mm.
siedem tysięcy, ty, połowa moja.
<laughs>
<laughs> Nie, nie otwierasz. Był zły pomysł.
No i co? Miałem rację, miałem sto dwadzieścia sześć, sto szesnaście, mam sto dwadzieścia dwa.
To dawać jeszcze jeden, żeby na portal był. <laughs> No.
Mam tutaj.
To jeszcze jeden portalowy.
<clears throat> No.
Jak wrócimy, to każdy taki dwadzieścia tysięcy bierze ekwipunek i idziemy na pierwszego, pierwszego, którego znajdziemy, dopóki nie zginiemy.
Można. <laughs> Jakieś szczury.
Takie, tylko mówię,
O, książka.
O, książka.
Ale hejca.
najlepiej takie dwadzieścia tysięcy, nawet bez konia, bo to drogie. No super.
Ty, no w sumie niepotrzebny, bo...
No tak, i idziemy i po prostu niewidzialność, pójdziemy w którąś stronę. Manę mu rzuć pod nogi, żeby ten się nie przewrócił na schodach.
No.
Ale się już wróci.
Ty, dostałem zbroję warto trzydzieści.
No, ja ty się...
Przecież i tak na chodzimy, nie?
Nie ma coś.
No to...
No my się tepamy już. Jak my kampimy teraz przy portalu, <laughs> niech nas się boją.
No kurwa.
O kurde, ile tu graczy. Cała gilia.
Co, idziemy?
Ja w górę uciekam.
Ja też w górę uciekam. <laughs> Nie mamy koni, więc nawet jak chcemy, to nie spierdolimy. Pamiętajcie, że nie ma powrotu do miasta bez koni.
<laughs> A właśnie, to nie mam... Kosiołka trzeba kupić, byśmy mieli teleport. Ty, patrz.
A, Mateusz! Mateusz!
Patrz, jakie inne te motylki.
Fioletowy.
Fioletowe.
Przyjdzie czy nie?
W sumie czemu koni nie wzięliśmy? <laughs> Ile?
Bo są drogie.
<laughs>
dziesięć tysięcy tylko.
Nie, nie, że za drogie, tylko też będziemy atakować od razu. Mamy cooldowny.
No właśnie.
No.
No tak, a chodzilibyśmy bez koni.
Cicho siedź. Ja mam wartość pięć tysięcy, koń od dziesięć. Dwa razy droższy niż cały ekwipunek. A, w tym sensie.
No.
No jest.
O.
Gdzie ten?
I tam, ty tam trupy się posypały. <laughs>
Wchodzimy.
To akurat gówno sety i fioletowe się trafiło.
To ja gówno sety. Ja mam taki sam praktycznie.
Ej.
<laughs>
Ty, ale many brakuje, a bo peleryny nie mam. <laughs>
<laughs> Sakwy nie ma nic.
Kto to szykował ten wypad? Otwieraj. Patrzcie na plusy. pięćset trzydzieści.
Siedem.
czterdzieści dwa? Co?
Tak.
Adam otwiera.
Ja? No, no dobra.
Ja na pewno nie chcę. I nie właź w minę.
Patrzcie. Pyk. Ty, sto ka dla mnie, ale jajca.
dwieście.
Co to? Ryba? Nie, stojak na broń.
dwieście. Peleryna se założy.
Kto dostał coś drugiego?
<laughs> Kij.
Nikt nie dostał konia albo coś? <laughs>
<laughs>
<laughs> No nie.
Patrzcie na udźwig, ja mam osiemdziesiąt trzy procent, więc tam...
To ja, ja miałem sto jeden, ale założyłem pelerynę i jest dziewięćdziesiąt trzy.
Nie.
Git.
I w portal, i w portal. A jak będzie...
W lewo, tak, w lewo w portal i później mam... Ale przy mapy chyba głównie.
Jak będzie zbieracz... Zbieraczy atakujemy?
No tak, oj. No.
<laughs> Jak chcesz.
Ja wiedzieć, was zostawię.
Jak do tej pory nikogo nie ma, to już jesteśmy bardzo blisko, nie?
Tam przy wejściu ewentualnie ktoś może być.
O, już tu idzie ktoś.
O, jest.
Ale dobra, jedna osoba, to możemy gankować.
Zapomniałem.
Przygody trzech muszkieterów.
O, jaki złoty.
A to więcej golda dropi tylko. Wiem, sprawdzałem.
Gdzie?
A w sumie nie. No na szczęście.
Używamy butów pod koniec.
W sumie możemy użyć.
Ty, ty, teraz przedtem miałem taki fajny kostur, a teraz patyk trzymam. No.
A, tu jest... Tu, ty, to już jesteśmy bezpieczni.
<laughs>
<laughs>
Tędy?
Ty, a gdzie wasze osiołki, no? Co gadać?
No, no z buta mamy iść chyba, nie?
No ale później.
No ale na niewidzialności do tej... Do Hillsów.
<laughs> Dobra, wziąłem niewidzialność i idziemy w którą stronę?
No. Tam gdzie wcześniej. No. Skrzynka jest za
Moby.
Ej, ty, czaszka jest na
minutę i trup.
Czaszek.
prawej. Idziemy tam?
Tam <laughs> osiołki go.
Nie, bez osiołków.
No nie, do, nie dobiegniemy w minutę tam.
No ale po co ci chcesz? Dobra.
Dobra, to nie, to bez. To weźmiemy to w sumie.
Jak się tam piec, nie?
A w sumie, w sumie ktoś zlutuje, a my zlutujemy tego, co zlutuje skrzynkę.
O!
Mądre.
Czy to jest... Nas tu moby wybiją, a nie tam jakiś...
Ty. <laughs> Ty może masz heala.
A mnie już nie wychylował.
Ty na kole się nie, <laughs> nie ucieknie pewnie z tej skrzynki.
<laughs> A to zobaczymy. Może, może w tą stronę będzie leciał.
No, znikła skrzynka. Ona może będzie szedł.
Właśnie to chodzi, wiesz, tak, tak go złapać.
No to czekaj, pójdę do was bliżej, żeby być w kupie. O. O, jest, jest.
A jest.
Dwóch.
Dwóch jest. Ty, ma dobre kokonia.
Czwórki.
Otwieram.
Lutuj.
<laughs> Lutuję.
No.
Trzech więcej ich tam.
Ty, kurde, ile jest dropu? dwieście ka.
<laughs> Takie drobne, oni tego nie podnoszą.
Co, wracamy. <laughs> Wracamy.
A nie bierze mi trupy jeszcze. Są.
czterysta ka mam. Ty, otwieram te woreczki z hajsem, otwieram.
O, ty. Paweł.
sto czterdzieści.
O!
<laughs> Nawet pięćdziesiąt ka.
Ja dwieście sześćdziesiąt.
Ty, a ile osiołek teleport? No, sprawdzam.
Ty, siadam, <laughs> sprawdzę. Ja się, ja się chyba tepa.
dziewięć tysięcy. <laughs>
Co, tepamy się? Ja dwadzieścia. Bierzmy.
Ja pięć. To opłaca się.
Ja się cofam. Ja mam dwieście, nie?
<laughs> Ale hajs.
W sumie ja nic nie wziąłem.
A widzieliście, jak ich spoczyliśmy? Widzieliście, jak ich spoczyliśmy? Idealnie weszliśmy. Rozwalili tam.
Ale druga skrzynka. O, ktoś tam zginął.
Janusze biznesu.
Szkoda się zastanawiać.
W sumie gdybyśmy na osiołkach pojechali tam i zdążyli, to pewnie byśmy w bitwę i byśmy mogli zginąć. A tak to za darmo ludność, bo się spóźniliśmy.
Tak, właśnie. Oni by nas rozjechali. Oni i żeśmy mieliśmy idealnie.
No, to ostatnio tak się dobrze bawiłem, jak w Caerleonie ten bez itemu wychodziłem i <laughs> kampiłem przy innymi ludźmi i za darmo lot podbierałem. <laughs>
Ty, bez kitu, ja sobie kupuję lepszy kwipunek, co to ma być?
To skrzynka za osiem sekund, ale tu w tej strefie nie wiem, czy chcę.
Eee, chyba nie chcemy. Ale w sumie dawno nie skinęliśmy.
No, to jeszcze ani jednego zgona nie było.
Lećmy, chodźmy.
<laughs> Kto nie ma, ten nie ma.
Gdzie jesteście?
<laughs>
A przy... A nie muszę... A czekaj, co to jest? Avalon? Druży loch grupowy.
Ty. O kurde, może do, na ścieżki by pójść wolno.
Ile to? Minuta czterdzieści.
Ty, w kupie dawajcie, stajmy w jednym, żeby nie mogli nas sprawdzić wszystkich. No.
<laughs> Kto ma najlepszy kwipunek, niech najbliżej, najniżej stoi, <laughs> żeby w niego klikali.
<laughs> Ja mam cztery jeden, no.
Ja też.
Ale, ale druidem jestem, to się wyśmieju. O jest, idzie.
O, jest. Idziemy na niego?
Ty niech... O, uciekł.
Tak. <clears throat> Zobaczył.
<laughs>
Zobaczył czy z prawej.
O kurde.
Czat.
Gi- Gildia inna.
Czag.
Dwie inne gildie.
Ta sama gildia. Ta sama. Czag trzech. Bijemy go? <laughs> Trzech ich jest, to już tak dużo trochę.
Dobra, taktyka żółw.
<laughs> O, idzie.
Do was wszedł.
Ty, jest ich więcej.
No, mocni są. O. <laughs> Nie, nasze kilka tysięcy.
Ja spróbuję uciec. Umarliście? Ach.
Spokojnie, zestaw tanio jak marsz. Się szykuje. czternaście tysięcy, teraz będę gorszy miał ekwipunek, ale...
E, mieli przewagę, <clears throat> więc się nie liczy.
Liczebną.
A tak
Skończyliśmy bombowo, czy jak to się nazywa?
No, po śmierci najgorzej, no.
robione pół miliona, stracone <laughs> dwadzieścia tysięcy.
<laughs>